Co gdybym powiedział wam, że wszystko, w co wierzyliście przez dwadzieścia pięć lat, było kłamstwem? Małgorzata była pewna, że jej mąż Dawid był idealnym mężczyzną. dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Małgorzata Kowalska obudziła się jak co dzień przez ostatnie dwadzieścia pięć lat w ramionach mężczyzny swojego życia. Dawid spał spokojnie obok niej, jego ciemne włosy już przypruszone siwizną, ale wciąż był tym samym przystojnym mężczyzną, którego poślubiła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Historie, które tutaj opowiadamy, są dla tych, którzy nie boją się prawdy. Dlatego zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie polubić ten materiał i przygotujcie się na napisanie swojej opinii w komentarzach, bo na pewno będzie wam potrzebna. Kontynuujemy. Ich małżeństwo było legendą w całej okolicy. Sąsiedzi mówili o nich z zazdrością. Zawsze razem, zawsze uśmiechnięci, zawsze zakochani jak młoda para. Dawid, architekt o złotych rękach, budował nie tylko domy, ale i ich wspólne szczęście. Każdego ranka całował Małgorzatę na do widzenia. Każdego wieczora wracał z kwiatami lub małym prezentem. Kochanie, jestem najszczęśliwszym mężczyzną na świecie. Mówił często, trzymając ją za rękę przy niedzielnym obiedzie. Małgorzata wierzyła mu bezgranicznie. Jak mogłaby nie wierzyć? Dwadzieścia pięć lat bez jednej poważnej kłótni, bez zdrady, bez kłamstw. Dawid był mężczyzną marzeń każdej kobiety. Tego kwietniowego ranka nic nie zapowiadało tragedii. Dawid jak zwykle wypił kawę, przeczytał gazetę i pocałował żonę na pożegnanie. Wracam na kolację, skarbie, rzucił przez ramię, wychodząc z domu. To były ostatnie słowa, które usłyszała od męża. O siedemnastej trzydzieści zadzwonił telefon. Dzwonek przerwał spokój ich salonu. Pani Kowalska, tu komisariat. Pani mąż był wypadek. Dawid Kowalski zmarł jako bohater. Gdy zobaczył tonącego w Wiśle siedmioletniego chłopca, nie zawahał się ani sekundy. Zrzucił marynarkę i rzucił się do lodowatej wody. Uratował dziecko, ale sam nie wypłynął. Serce nie wytrzymało szoku termicznego. Pani mąż uratował życie młodemu człowiekowi, powiedział policjant, stojąc w drzwiach ich domu. Był prawdziwym bohaterem.
Małgorzata pamiętała ten moment jak przez mgłę, krzyk, który wydała, gdy usłyszała te słowa. Sposób, w jaki świat nagle stał się niemy i szary. Jak upadła na kolana w przedpokoju, gdzie wciąż wisiała jego marynarka. Czy wiecie, dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nigdy nie jest gotowych na prawdę? Bo prawda czasem przychodzi w najmniej oczekiwanym momencie, gdy jesteśmy pewni, że znamy całą historię. Pogrzeb odbył się w deszczowy czwartek. Kościół P W Świętego Stanisława był wypełniony po brzegi. Przyjaciele, koledzy z pracy, sąsiedzi, wszyscy przyszli oddać hołd człowiekowi, którego wszyscy szanowali i podziwiały. Dawid był wzorem mężczyzny, męża i przyjaciela. Mówił ksiądz podczas mszy, jego ofiara uratowała niewinne życie. Małgorzata siedziała w pierwszej ławce, ubrana w czarną sukienkę, którą Dawid kupił jej na ostatnie urodziny. Łzy spływały jej po policzkach, ale starała się być silna, taka, jaką chciałby ją widzieć. Po ceremonii, gdy ludzie składali kondolencje, Małgorzata zauważyła kobietę stojącą z boku. Atrakcyjna brunetka, około trzydziestu pięciu lat, trzymała za rękę małego chłopca. Chłopiec miał może siedem osiem lat. Ciemne włosy, przenikliwe brązowe oczy i gdy podniósł głowę, by spojrzeć na Małgorzatę, serce zabiło jej mocniej. To były oczy Dawida. Nos Dawida, sposób, w jaki zmarszczył czoło, dokładnie taki sam jak jej mąż. Kobieta podeszła niepewnie. Pani Kowalska, nazywam się Sara Nowak. Bardzo mi przykro z powodu pani straty. Dziękuję, wyszeptała Małgorzata, nie mogąc oderwać wzroku od chłopca. To mój syn, Michał, dodała Sara, delikatnie popychając dziecko do przodu. Chłopiec spojrzał na Małgorzatę i powiedział cichutko: przykro mi, że wujek Dawid nie żyje. Wujek Dawid. Słowa chłopca uderzyły Małgorzatę jak piorun. Wujek Dawid, jak dziecko, którego nigdy wcześniej nie widziała, mogło znać jej męża. I dlaczego ten mały chłopiec był tak podobny do Dawida, że aż zapierało dech w piersiach? Każda nowa wskazówka składała się w przerażający obraz. Oto czego nikt wam nie powie o prawdzie. Czasem ukrywa się w najniewinniejszych słowach siedmioletniego dziecka. Wujek? Powtórzyła Małgorzata, starając się zachować spokój. Jej głos brzmiał obco, jakby należał do kogoś innego. Sara Nowak pobladła, szybko chwyciła syna za rękę. Michał często tak mówi na znajomych dorosłych, prawda, skarbie?
Ale chłopiec pokręcił głową z dziecięcą szczerością. Nie, mamo, wujek Dawid zawsze przynosił mi czekoladę i uczył mnie gwizdać, pamiętasz? Mówił, że jestem podobny do niego, gdy był mały. Trzask. Małgorzata poczuła, jakby ziemia rozstąpiła się pod jej stopami. Sara desperacko próbowała uciszyć dziecko. Michał, nie tutaj, chodźmy już. Ale Małgorzata złapała kobietę za rękę. Jej uścisk był mocny, desperacki. Proszę poczekać, skąd mój mąż znał pani syna? To, to nieporozumienie, wyjąkała Sara. W jej oczach błyszczały łzy. Przepraszam, nie powinniśmy byli przychodzić. Ale było już za późno. Inne osoby zaczęły słuchać. Szwagierka Małgorzaty, Anna, podeszła bliżej. O czym rozmawiają te panie? Małgorzata patrzyła na chłopca i widziała Dawida w każdym jego geście. Sposób, w jaki pocierał nos, gdy był zawstydzony. Sposób, w jaki przechylał głowę, gdy się zastanawiał. Nawet sposób, w jaki uśmiechał się jednym kącikiem ust. Ile ma lat pani syn? Zapytała Małgorzata drżącym głosem. Siedem, odpowiedziała Sara cicho. Kiedy się urodził? Sara zawahała się. siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Małgorzata szybko przeliczył w głowie. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty rok. To był rok, gdy Dawid miał dużo wyjazdów służbowych. Rok, gdy często wracał późno z pracy. Rok, gdy pierwszy raz w ich małżeństwie zaczęła czuć, że coś się między nimi zmieniło. Gdzie pan mieszka? Zapytała Anna, przejmując inicjatywę, gdy zobaczyła, że Małgorzata jest w szoku. W Pruszkowie, wyszeptała Sara, ale naprawdę musimy już iść. Pruszków. Dwadzieścia kilometrów od ich domu, wystarczająco blisko, by Dawid mógł jeździć tam regularnie, wystarczająco daleko, by Małgorzata nigdy się nie dowiedziała. Małgorzata spojrzała ponownie na chłopca. Michał Nowak, siedem lat. Podobny do Dawida jak jego młodsze odbicie. Pani syn, zaczęła, ale głos więzł jej w gardle. Tak? Sara była blada jak ściana. Ma oczy mojego męża. Cisza. Deszcz bębnił o okna kościoła. Ludzie wokół nich przestali rozmawiać, wyczuwając napięcie. Sara wzięła głęboki oddech. Pani Kowalska, może porozmawiamy gdzie indziej? To nie jest miejsce... Nie, przerwała jej Małgorzata. Po raz pierwszy od śmierci Dawida jej głos brzmiał silnie. Powiedz mi prawdę. Teraz, kto jest ojcem twojego syna?
Sara spojrzała na małego Michała, potem na Małgorzatę. W jej oczach była rozpacz, ale też ulga kogoś, kto przez lata nosił w sobie ciężki sekret. Dawid, wyszeptała. Dawid był ojcem Michała. Świat Małgorzaty zawalił się w jednej sekundzie. Słowa Sary odbijały się echem w jej głowie. Dawid był ojcem Michała. Każda nowa wskazówka układała się w przerażającą całość. Oto, czego nikt wam nie powie o zdradzie. Nigdy nie przychodzi sama. Zawsze ciągnie za sobą całą lawinę kłamstw, które trzeba odkopać jedno po drugim. Nie, wyszeptała Małgorzata, to niemożliwe. Dawid by mi powiedział, byliśmy małżeństwem dwadzieścia pięć lat. Sara objęła mocniej swojego syna, który patrzył na dorosłych z niepokojem charakterystycznym dla dzieci wyczuwających napięcie. Pani Kowalska, może nie tutaj? Nie! Krzyknęła Małgorzata, nie zwracając uwagi na gapiące się twarze żałobników. Tutaj i teraz. Jak długo trwał ten związek? Sara zamknęła oczy. Osiem lat. Osiem lat. Podczas gdy Małgorzata gotowała obiady, prasowała koszulę i wierzyła w swoją bajkę o idealnym małżeństwie, jej mąż budował drugie życie z inną kobietą. Skąd się znaliście? Zapytała. Jej głos brzmiał teraz jak stal. Pracowałam w firmie architektonicznej. Dawid projektował dla nas budynki mieszkalne. Sara mówiła cicho, ale każde słowo było jak pchnięcie nożem. Na początku to były tylko spotkania służbowe. Potem, potem co? Zakochaliśmy się. Małgorzata poczuła, jakby ktoś uderzył ją pięścią w żołądek. Zakochali się. Nie był to przelotny romans, jednorazowa słabość. To była druga prawdziwa miłość jej męża. Anna, szwagierka Małgorzaty, chwyciła ją za ramię. Małgosiu, chodź stąd, nie przy wszystkich. Ale Małgorzata wyrwała się. Po raz pierwszy w życiu nie dbała o to, co powiedzą ludzie. Wiedział o dziecku? Tak, przyznała Sara z bólem w głosie. Był przy porodzie, płacił alimenty, przychodził na urodziny Michała. Czytał mu bajki przed snem, gdy... Gdy co? Gdy zostawałam u niego na weekendy. Małgorzata poczuła zawrót głowy. Weekendy. Te weekendy, gdy Dawid jeździł do matki albo miał ważne spotkania z klientami. Gdy ona została sama w domu, on budował wspomnienia z inną rodziną. Pokazywał mu zdjęcia pani? Zapytał nagle mały Michał, wyrywając się z objęć matki. Sara pobladła. Michał nie, ale pokazywał. Ciągnął chłopiec niewinnie. Mówił, że ma piękną żonę, która bardzo go kocha i że jest mu przykro, bo musi was okłamywać. Cisza, nawet deszcz jakby przestał bębnić o szyby.
Małgorzata spojrzała na dziecko, na syn swojego męża i zobaczyła w jego oczach szczerość, której nie było u dorosłych. Przykro mu było? Powtórzyła łamiącym się głosem. Michał przytaknął energicznie. Bardzo. Czasem płakał, gdy myślał, że nikt nie patrzy. Mama mówiła, że tata ma trudną sytuację. Trudną sytuację. Przez osiem lat. Sara Nowak wzięła głęboki oddech. Pani Kowalska, Dawid bardzo panią kochał. Zawsze o pani mówił z największym szacunkiem. Nie chciał pani skrzywdzić. Ale skrzywdził. Eksplodowała Małgorzata. Przez osiem lat żyłam w kłamstwie. Przez osiem lat byłam żoną mężczyzny, którego wcale nie znałam. Ludzie wokół nich zaczęli szeptać. Skandal na pogrzebie, ale Małgorzata była już poza dobrem i złem. Czy były inne? Zapytała cicho. Sara pokręciła głową. Nie, tylko ja. I nie było to łatwe. Proszę mi wierzyć. Kochać mężczyznę, który nigdy nie będzie w pełni twój. A ja kochałam mężczyznę, który w ogóle nie był mój. Przerwała jej Małgorzata. Spojrzała na grób Dawida, na wieniec z napisem kochanemu mężowi. Wszystko było kłamstwem. Ich rocznice, wakacje, wspólne plany na przyszłość. Nawet jego śmierć, heroiczna, szlachetna, teraz wydawała się fałszywa. Żegnamy się, powiedziała Małgorzata lodowato. I nie chcę was więcej widzieć, nigdy. Sara wzięła syna za rękę. Rozumiem, ale gdyby kiedyś zechciała pani poznać prawdę o ostatnich latach życia Dawida. Jakąż prawdę? Że planował zostawić mnie dla pani, że chciał wyznać wszystko i prosić o wybaczenie, że w końcu zrozumiał, iż nie można budować szczęścia na kłamstwie. Słowa Sary wisiały w powietrzu jak trucizna. Planował zostawić mnie dla pani, chciał wyznać wszystko. Małgorzata stała w deszczu na cmentarzu, patrząc na kobietę, która przez osiem lat dzieliła jej męża. Część jej chciała krzyczeć, bić, niszczyć, ale większa część, ta, która przeżyła dwadzieścia pięć lat z Dawidem, chciała po prostu zrozumieć. Wchodź się do tej historii, gdy myślisz, że znasz już zakończenie? Czasem prawda ma więcej warstw niż najgłębsze jezioro. I Małgorzata dopiero zaczynała nurkować. Dlaczego mi to powiedziałaś? Zapytała Małgorzata. Jej głos był dziwnie spokojny. Sara objęła mocniej Michała, bo zasługuje pani na prawdę, całą prawdę. Całą prawdę? Małgorzata zaśmiała się gorzko. A jaka jest cała prawda, Saro? Że mój mąż przez osiem lat żył podwójnym życiem, że miał dziecko, o którym nie wiedziałam. Czy może ta część, gdzie rzekomo planował mnie zostawić?
Nie zostawić panią, przerwała Sara szybko. Zostawić mnie. Chciał zerwać ze mną i powiedzieć pani o wszystkim, prosić o wybaczenie. Klik. Coś w głowie Małgorzaty się przełączyło. Nagle wszystko zaczęło nabierać sensu. Ostatnie miesiące życia Dawida, jego dziwne nastroje, sposób, w jaki patrzył na nią podczas kolacji, z czułością, ale i z bólem. Jak często mówił, kocham cię, bez powodu. Kiedy miał mi powiedzieć? Zapytała cicho. W rocznicę ślubu, za dwa tygodnie, przygotowywał się do tego od miesięcy. Dwudziesta szósta rocznica ślubu. Małgorzata już planowała romantyczną kolację w ich ulubionej restauracji. Dawid prawdopodobnie planował zniszczyć jej świat. Ale nie zdążył, dodała Sara z bólem w głosie. Umarł, ratując to dziecko, zanim zdążył naprawić swoje błędy. Małgorzata spojrzała na małego Michała. Chłopiec patrzył na nią wielkimi, brązowymi oczami. Oczami swojego ojca. W jego twarzy nie było winy ani złości. Tylko smutek dziecka, które straciło kogoś ważnego. Czy, czy on mnie naprawdę kochał? Zapytała Małgorzata, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Bardzo, odpowiedziała Sara bez wahania. Mówił o pani każdego dnia, o tym, jaka pani jest dobra, cierpliwa, piękna. Zazdrościłam pani tej miłości. Ale przecież była z nim osiem lat. Tak, ale nigdy nie miałam tego, co pani, jego całego serca. Część należała zawsze do pani. W tym momencie Małgorzata zrozumiała coś, co będzie ją prześladować przez resztę życia. Dawid nie był potworem, był słabym człowiekiem, który wplątał się w sytuację, z której nie umiał wyjść. Który kochał dwie kobiety na różne sposoby i ranił je obie. Co teraz będzie z chłopcem? Zapytała. Sara wytarła łzy. Będziemy żyć dalej, jakoś. Michał jest mocny. Jak ja. Sara spojrzała na nią zdziwiona. Też jestem mocna, powtórzyła Małgorzata. Muszę być, bo inaczej ten ból mnie zniszczy. Spojrzała na grób Dawida, potem na Sarę i Michała. Trzy osoby zniszczone przez jednego mężczyznę, ale wciąż żywe, wciąż zdolne do miłości. Sara, powiedziała nagle, chciałabym, żebyśmy się spotkały za tydzień. Chcę wiedzieć o nim więcej, o tym człowieku, którego kochałyśmy. Sara kiwnęła głową. Dobrze, Małgorzata ukłoniła się przy grobie męża. Żegnaj, Dawidzie, kochałam cię przez dwadzieścia pięć lat i mimo wszystko wciąż kocham.
Gdy odchodziła z cmentarza, poczuła coś dziwnego. Ból był wciąż tam, ostry jak nóż, ale obok niego pojawiło się coś innego. Ulga. Po raz pierwszy od śmierci męża wiedziała, kim naprawdę był. A prawda, nawet bolesna, była lepsza niż najpiękniejsze kłamstwo. Czy wiecie, dlaczego nieudaca jest kluczem do sukcesu? Bo czasem trzeba stracić wszystko, żeby w końcu odnaleźć siebie. A Małgorzata właśnie zaczynała swoją prawdziwą podróż.